dziesiątego listopada w naszej szkole odbyły się obchody związane z Narodowym Świętem Niepodległości. Na trzeciej i piątej godzinie lekcyjnej społeczność szkolna miała okazję obejrzeć patriotyczną Akademię Okolicznościową przygotowaną przez nauczycieli historii.
Listopada tysiąc osiemset trzydziesty rok. Było to polskie powstanie narodowe przeciwko Imperium Rosyjskiemu, którym.
Ze świata czterech stron, z jarzębinowych dróg, gdzie las spalony, wiatr, zmęczony los i front, gdzie nie zebrano dróg. Każdy chłonie z wiarą, twój ledwie słyszalny głos.
Ponadto tego dnia, w zgodzie z tradycją, odbył się również konkurs na najbardziej uwąsioną klasę. W celu upamiętnienia postaci Józefa Piłsudskiego uczniowie ozdabiali swoje twarze wąsami różnej wielkości i faktury. Dzień przed Narodowym Świętem nie mogło zabraknąć uroczystego odśpiewania hymnu, które miało miejsce o jedenastej jedenaście.
E, Czym dla ciebie jest patriotyzm?
Patriotyzm dla mnie jest to szacunek i umiłowanie do własnego państwa. Jestem dumny, że mogę być w Polsce. Jestem stuprocentowym patriotą. Jestem gotowy, żeby bronić naszą ojczyznę.
Patriotyzm to jest dla mnie miłość dla ojczyzny e, i jakby szanowanie i kultowanie e, tutaj naszych tradycji polskich, na przykład Świętem Niepodległości, żeby obchodzić to święto, czy tam e, Konstytucję trzeciego maja, żeby wiedzieć, że to jest święto polskie, żeby obchodzić to święto.
Jak podobała Ci się dzisiejsza akademia?
Bardzo mi się podobała. Naprawdę chór dał z siebie chyba moim zdaniem wszystko. E, bardzo ładnie zaśpiewali i no mi się bardzo podobało, ruszyło mnie to za serce.
Skąd się wziął pomysł z wąsem?
Pomysł z, z wąsem, no nie byłam oryginalna, to jest pomysł zaczerpnięty z mm, planów innych szkół, ale ta akcja u nas już trwa kilka lat z przerwą na pandemię i cieszy się dużym, dużym powodzeniem, zwłaszcza wśród uczniów klas pierwszych. Tak na wesoło, żeby nie tylko tak sztampowo, nie tylko akademia, nie tylko Parada Niepodległości, ale coś na wesoło.
Czy zachęca Pani innych do y, celebrowania świąt narodowych i jeśli tak, to w jaki sposób?
No oczywiście jako nauczyciel historii, my wszyscy historycy y, proponujemy y, czcić takie y, rocznice y, no w różny sposób.
E, czyli w szkole Akademia, e, czyli Dzień Wąsa, czyli e, udział w Paradzie Niepodległości organizowanej przez miasto, e, ale każdy może w takim minimalnym wymiarze, chociażby poprzez wywieszenie flagi narodowej.
Dziękuję.
Tego dnia w naszej szkole było uroczyście, patriotycznie, ale i z humorem. Mamy nadzieję, że tak bogato przeżywane obchody Narodowego Święta Niepodległości zainspirują nas do refleksji na temat patriotyzmu i troski o małą i dużą ojczyznę. Do zobaczenia.